Zaczynam etap powrotu do domu z podróży mojej. Wczoraj przyjechałem do Madrytu, a dzisiaj już jestem na lotnisku i czekam na mój samolot. Ale lecę z przesiadkami, wcale nie do Polski, także E.T. go home. <laughs> O, podróży ciąg dalszy. Oto jak wyglądają loty na dziś. Cała jedna tablica stylu. Jedna tablica z 5 lotami. Więcej nie ma. Lotnicho puste. Nie wpuściliby mnie na lotnisko, gdybym nie miał boarding passa na dzisiaj. Więc odpytują, sprawdzają co i jak. Przed lotniskiem oczywiście służby. No i tak to wygląda. Lotnisko wielopiętrowe, wszystkie stanowiska w zasadzie puste i ludzi na lotnisku też jest brak. Kurde, kurde, naprawdę to wszystko dziwne jak cholera jest. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby chodzić tak wzdłuż lotniska, które jest puste i sklepy pozamykane. Kawa, kawa, proszę powiedz, że masz kawę. Jest, masz kawę, masz kawę. Tara, tara. No to mamy mały sukces, jest kawa. Wszystko tutaj jest. Po co nam ludzie sprzedający towary, jak możemy kupować w maszynach? Wybór może być tylko jeden. Amerykana. O jest, bierz tego pieniążka i dawaj kawę. Czekamy. Uwaga. Chodź tu, odwróć się, gdzie tam ważniejsze rzeczy są. I jest. Będzie kawa. Ground and pound dla całego lotnictwa. Uziemieni i zniszczeni na dole. Cyrk, ewidentny cyrk. Przyłbica z plastiku i jeszcze do tego dwie maski na twarzy. Żałosne. Marcinku, siema. Słuchaj, sprawa prosta. Nie chcą mnie wpuścić do samolotu, bo twierdzą, że nie mam jak się z Niemiec dostać do Polski i każą mi zarezerwować bilet, pokazać bilet przy wejściu do samolotu, pokazać bilet na pociąg z Niemiec do Polski, kurwa nic nie jeździ, albo na coś do, ale nie wiem, do Frankfurtu, może bym do Frankfurtu spróbował dojechać i powiedzieć, że tam jest przejście graniczne, ale ja nie mogę nic znaleźć teraz. Potrzebuję znaleźć transport, bilet na transport z Berlina do Frankfurtu nad Odrą lub cokolwiek do Polski. Jakiekolwiek połączenie do Polski.
Kretyński system, nie chcieli w ogóle mi zrobić odprawy biletowej i przyjąć bagażu, bo stwierdzili, że dobrze, pan jedzie do Berlina, a dokąd dalej? Ja mówię do Polski. Do Polski? No to proszę pokazać, jak pan się dostanie do Polski. W Berlinie biorę pociąg do Polski. Ale proszę pokazać dokument, że pan bierze pociąg na siebie, bilet. Mówię, nie mam, dopiero w Berlinie nie wiem, o której będę, dopiero będę szukał, nie wiem, jakie są połączenia, chcę się dostać do Berlina. Nie, to pan nie wsiądzie, w Hiszpanii nie wsiądę do samolotu, ponieważ nie mam transportu z Niemiec do Polski. To jest cyrk, kochani, COVID 2019 to jest cyrk 2020 na kołach. Powinno się tych wszystkich ludzi, którzy w ten sposób utrudniają nam życie, wsadzić do jakiejś klatki i kazać im tam zostać i po prostu... Słów mi brak, słów mi brak, a rzadko kiedy brak mi słów. W tym momencie uważam, że to jest jeden wielki cyrk. Te wszystkie obostrzenia niczemu nie posłużyły mądremu. To jest w ogóle bzdura. Ludzie gadają bzdury na ten temat, wymyślają. Sam prowadzę niektóre dyskusje i coraz nie chce mi się, ale czasami prowadzę dyskusje na temat tego, jak wygląda wolność w tych czasach i czy naprawdę te wszystkie rzeczy, które zostały zrobione, powinny być w ten sposób zrobione. Kompletnie nie wierzę w to, co się dzieje i uważam, że jesteśmy bardzo źle potraktowani jako ludzie i wcale nie służy to naszemu dobru i uważam, że jest wielkie błędy zostały popełnione, to jest moje osobiste zdanie, wielkie błędy, ale nie będę dalej się tutaj wypowiadał. Dopiero oceni to historia i za jakiś czas będziemy, oczywiście będą się rządzący bronić, że tych błędów, że one były niezbędne, te środki zapobiegawcze, ale to jest bzdura. Na dzień dzisiejszy widać, że jest to bzdurą i zobaczymy, co będzie dalej, a jeszcze powiem tylko tyle, że powinno się pozwy zbiorowe jako narodowości pisać do swoich rządów i po prostu udupić tych wszystkich, którzy takie głupie decyzje podejmują. I jeżeli ja płacę podatki na to, żeby ktoś mądry decydował w sposób mądry, to to, co się dzieje, to nie jest dla mnie mądre. A druga rzecz, jeżeli, nie wiem, działają jakieś wywiady, służby wywiadowcze, które kosztują miliardy złotych, powinny dawno inwigilować i sprawdzać, czy takie informacje, które się z Wuhan całego rozeszły, czy to była prawda, tam się pokazało i zniknęło. Tam jest super, nie? Ale u nas oczywiście, u nas się cała Europa pochorowuje i coraz bardziej, coraz bardziej. A co Chińczycy robią? A Chińczycy w tym momencie, jeżeli spółki akcji lecą o połowę, kupią wszystkich z butami i będziemy pięknie Chińczykami. Osu?
Foron a Mercedes ahora e dis que chaman a atención que non van a coller máis.
No i wyjście z samolotu to jest taka procedura, że stoi tam 6-8 policjantów jeszcze z tyłu i trzeba, każdy się legitymuje, żeby móc wejść do Hiszpanii.
Eso fora Óscar, que en vez de vir por un lado, a reparación foi o último Claro, non facer máis viaxes e
Ciekawe, czy jak będę wysiadał w Niemczech, będzie dokładnie to samo.
Entón o último igual
Wychodzi na to, że pewnie tak. Żegnaj Madrycie i Hiszpanio, bye bye. Kiedy zobaczymy się znów? Nie wiem.
Człowiek musi sobie od czasu do czasu polatać.
Frankfurt osiągnięty.
Zobaczymy, co dalej. Dobra, dokładne sprawdzanie na Connecting Fly'a. Więc tutaj pierwsze sprawdzenie i tu słyszę, że już instruują, że u góry jeszcze jedno. To wszystko idzie teraz jak żółw. Po prostu sprawdzają to, czego się normalnie nie sprawdza najprawdopodobniej. Także zobaczymy. No to mamy cyrk. I to cyrk pierwszej klasy. Od 30 minut stoję i się kłócę z osłem niemieckim na granicy, że po prostu jak mi nie wpuści, to nie polecę do Berlina. On mi każe zostawać we Frankfurcie. We Frankfurcie dlatego, że jeżeli po 22 będę w Berlinie, to nie mogę czekać do 6 rano, bo to będzie cały dzień. Ja mówię, nie cały dzień, to będzie kilka godzin, bo ja po prostu nie ma połączenia. On mówi, to przebukuj sobie na jutro. Ja mówię, ale jak jutro polecę i o tej samej godzinie polecę, to będzie ta sama sytuacja, bo nie ma wcześniejszych pociągów. Nie można mnie wpuścić do Niemiec. Posrało na dekiel. Gówno zamiast mózgu. Dobra, nie będę w stanie tego wytłumaczyć, ale cyrk trwa. Po prostu czekam cały czas na to, co się wydarzy, bo mi powiedzieli, że mam... Nie mogą mnie ani wpuścić. Nie, nic nie wiedzą. Będę musiał na spokojnie to wytłumaczyć, bo to się po prostu nie da normalnie. Czekam w tym momencie przed biurem. Wzięli, zabrali mi dowód. I ani nie mogę zostać, ani nie mogę pojechać dalej. A Lufthansa Service tam, gdzie mnie wysyłali, żebym przebukował, jest nieczynny. Więc nie wiadomo, czy mogę przebukować bilet, czy Lufthansa przebukuje, bo Lufthansa już nie działa. Ten, który mnie kontrolował, gada z tymi, którzy tam sobie stoją. Ci, którzy z karabinami mnie tutaj eskortowali, bo zacząłem się kłócić z tym, który mnie nie chciał wpuścić. On się upiera, że mnie nie wpuści, a oni nie wiedzą, co mają z tym zrobić. Okej, więc dostałem nakaz niefilmowania, musiałem wyrzucić film, bo nie wolno tutaj nikogo kręcić, więc podszedł do mnie ten, który mnie nie wpuścił i powiedział, że mam to natychmiast wykasować. I czekam dalej. Moja torba leci do Berlina za chwilę. Ja zostaję we Frankfurcie. Nikt się tutaj niespecjalnie kwapi. Ten, który zabrał mój dowód, sobie stoi tak jakby nigdy nic. Ten, który wyszedł, nie wiem, jakiś wyższej rangi oficer, pyta mnie, gdzie jest mój dowód. Ja mówię, że ten z brodą. Mówi, że zadzwoni. Nie sądzę, żeby zadzwonił, więc jestem udupiony. Trochę tutaj powalczyłem z nimi na tym lotnisku, bo zacząłem już po swojemu. Ja jestem opanowany, ale nie lubię, kiedy mi się nie traktuje w porządku. No i co? No i wojnę mamy. Taką wojnę, na jaką mogę sobie pozwolić. Gdybym miał karabin, to byśmy się tutaj postrzelali.
What's happening?
Yes, I'm nervous. I want to go home. You're the officer. You should help me. It doesn't seem to be like that.
And when I'll see that I was quite okay with everything. I was doing everything you told me to do, but now the plane is leaving and I honestly, I don't know what to do now.
Yeah, we can do it. Okay, I'm going to call the gate that they know that you're coming right now, because when they begin boarding now, you have a little time now.
Okay.
Two of my colleagues, they bring you.
Okay, will you let me in?
Okay?
Thank you so much.
Okay, no problem.
You're the only one who seemed to board.
I'll call her. And you're going at Berlin 8:13. Okay, I'm calling the gate. Okay?
Okay, thank you so much.
Yeah, no problem.
No dobra, to jestem w samolocie do Berlina po tej stoczonej wojnie, naprawdę wojnie stoczonej i lecę, zobaczę, co się będzie działo w Berlinie, czy mnie wypuszczą z terminala. Dobra, pal wroty, pal wroty, odpalaj tę maszynę w górę i kierunek dom. Pal wroty, chłopie.
Welcome to Tegel, ladies and gentlemen, and please remain seated with your seatbelts fastened until we have reached our final parking position. On behalf of Flight Captain Wendt and the entire crew, I would like to thank you for having chosen this flight as your flight today. We wish you a
Cyrk z busami po prostu Niemcy porobili, nie będę wam opowiadał, tu nie chodzi o chłopaków, chłopaki by chętnie pomogli, ale nie mogą, firmy im zabraniają wziąć więcej. Bus Follow Me, który wyjeżdża, jest pewnie kilkunastoosobowy i kto jedzie? Jedna, jedyna osoba w takim busie, po jedną osobę przyjechała, bo więcej nie wolno. Tutaj kilka osób mnie nie chcą wziąć, bo nie jestem zapisany, jest zapisana liczba osób. Jest, nie wiem, po 22 zobaczymy, co ja wykombinuję, gdzie ja dotrę dalej. O 8 rano mam pociąg. Teoretycznie nie powinienem tutaj być teraz. Jeden wielki cyrk, to naprawdę trzeba na spokojnie opowiedzieć, bo tak na szybko się nie da. W busie pełno miejsc, w jednym i w drugim. W tym to same puste miejsca. Jedną osobę zabrał, ten zabiera 4 albo 5 i nie może więcej. Dzwonił do szefa, nie pozwolił, no bo mandaty walą między tym, do Szczecina bym jechał, do Kołbaskowa, ale niestety nie może mnie zabrać i koniec. Ja to rozumiem, ja nie mam pretensji. Przecież nikt nie chce płacić za mnie mandatu. Tylko tyle, że to jest dla mnie jeden wielki cyrk. Ja tego nie rozumiem. Dobra, więc busem nie pojechałem. Jestem na pustym, opustoszałym lotnisku. Nikogo tu nie ma, nic, zero, pusto. Nic, nawet służb żadnych nie ma w tym momencie. I co? I gdzie tu dalej jechać? Nie wiem, dopiero będę ogarniał. Siądę, odpalę internet, zobaczę, jak się stąd dostać na dworzec. Nie mam pojęcia. Z tymi busami też. Cyrk niesamowity. <laughs> To jest przygoda. I ciężko to czasami wytrzymać. Jutro będę się z tego śmiał, jeśli dotrę. Nie wiem, może hotel, może faktycznie szybko gdzieś wbijać na Na jakiś, kurde, pociąg. Dobra, szybkie ogarnięcie tematu. Pogadałem z panem kierowcą i lecę na... Znalazłem szybkie połączenie. Znowu zasrane Google pomogło. Lecę szybciutko do... No ustaw się kamera. Lecę na Ostkreuz, czyli na główny dworzec w Berlinie i tam będę szukał dalej. Chłopaki z busów nie zabrali, lotnisko puste. Jestem znowu, patrzcie, jestem jedyny w autobusie. Ja to mam szczęście do takich historii. To jest cała moja historia się wkoło takich cudów toczy. Gdzieś wyląduję, zawsze z kimś się spotkam. Tego chłopaczka, o którym opowiem, z Gdańska spotkałem. Fenomenalny gość. Jeszcze mu 10 euro dałem, ale dałem mu tylko dlatego, że pobił innemu chłopakowi jakiemuś, który szefowi wódkę wiózł niechcący, swoją torbą przetrącił torbę, tam upadła torba, pobiła się wódka i nie miał się jak rozliczyć, dałem mu 10 euro, swoje 5 dołożył. Ale i chciał nawet wycofać się z własnego busa, żebym ja mógł sobie pojechać, ale firma mu też nie pozwala, kapitan z Gdyni. No cyrki, słuchajcie, to są cyrki, to co się dzieje i jak tutaj się jeździ po Europie, a bardziej lata. I on, jak wam opowiem historię jego, z Brazylii leciał, bo go nie wpuścili go na statek, jest kapitanem, tam na jakieś rury pod różnego rodzaju tam przemysł wozi, to go nie wpuścili, firma go wraca 4 dni w podróży. Ludzie, co tu się dzieje? Masakrator, kuźwa, będą jaja. To wszystko to są jaja. Rozliczyć polityków za głupotę. A w Brazylii jeszcze bardziej panikują, a mówił o jakimś dźwigowym z Hiszpanii, który no, nie pojechał na święta, bo w Hiszpanii jest bardzo, bardzo źle. Coś o tym wiem. <laughs> Właśnie zdechł mi telefon. Kolejna przymusowa zmiana planów, bo skoro nie jestem w stanie korzystać z nawki, to muszę jechać najdalej z tym tutaj gościem pogadałem, kierowcą najdalej jak się da na Zoologische Garten pojadę i tam jest dworzec, tam będę próbował dalej się podłączyć do prądu. Dlaczego mi zdechł telefon? Bo tak biegałem w Frankfurcie z włączonym telefonem i pokazywałem wszystkim bilety, że co? Że musiał zdechnąć. Życie samo się pisze. Wszystko się u mnie pisze samo. Ta, no to dotarłem i teraz będziemy szukać dalej. Berlin na pewno jakoś żyje. To nie jest miasto, w którym się nie znajdę sobie rozwiązań. Tutaj nie znaleźć rozwiązań to znaczy być gapą, więc znajdę rozwiązania. Szybko coś opierdzielę i szukam, szukam, wzbijam na dworzec i szukam. Znajdę coś. Wykopię spod ziemi, znajdę.
Chłopaki machali, ale się nie nagrało. Nie włączyłem kamery, nie chcę ich prosić drugi raz, żeby ze mną się wygłupiali do kamery. Tak, wiem, grzeszę, no ale trudno. Dzisiaj będę grzeszył. Wszystko po to, żeby złapać energię i dobry humor. <laughs> Także będę grzeszył kebabem grubym. A nie mówiłem, że trzeba stawiać na ludzi? Dobra, wszystko się od ludzi dowiedziałem. Koniec języka za przewodnika, na Hauptbahnhof jadę. Chłopaki nie chcieli dać się nagrać, ale wszystkich informacji udzielili. Także jest zajebiście ciągle. Dobra, pora kupić bilet do Frankfurtu. Także to, co sprzedała mi maszyna, nie jedzie, nie ma tego. Ale wbijam się później 4:19 Erkner Fürstenwalde do Frankfurtu. Trochę świeżego powietrza i wyluzowania nie zaszkodzi. Ładnie pusty, centrum Berlina puste. Jedna taksówka pod dworcem, no i istny szał. Berlin Hauptbahnhof. Ja kiszę tutaj przez jakąś krótką chwilę jeszcze. 4 godzinki i spadam. A skoro jest trochę czasu, to sobie po prostu pomedytuję. Zawsze to jakoś szybciej zleci. W centrum Berlina w nocy jeszcze mi się nie zdarzało. To może być znowu kolejne surrealistyczne doświadczenie dla mnie dorzucone. Po takim dniu jak dzisiaj, pełnym niespodzianek, na pewno fajnie było się odkleić od myśli i przykleić do samego siebie, do tej nicości w sobie. Odkleić się zwyczajnie od wszystkiego, co było dookoła. No a zostało mi jeszcze trochę czasu, więc sobie spaceruję po Berlinie. Jeszcze mam z 2 godziny co najmniej. No i co? I takie na przykład widoki. Jakoś tam spożytkować ten czas. <laughs> E.T. go home. <laughs> Okej, no to mamy Frankfurt Oder. Most Słubice, wschód słońca. Tak mnie wita Polska. No i tak się skończyła moja wyprawa 3,5 tygodniowa po Europie w trakcie rzekomej pandemii. Home sweet home, ale niestety kwarantanna. Bezsensowna, ale już nie wracajmy do tego. Natomiast udało się to wszystko dzięki bardzo wielu osobom, które pomagały mi będąc na miejscu w tych krajach, w których byłem, i z krajów ościennych, i ludzie z Polski, nie jestem w stanie wymienić. Tyle, co zaznałem fajnych sytuacji z Od wielu osób, które znam, niektórych nie znam, niektórych bardzo konkretna pomoc, jakby od organizacji przez wszystkie inne możliwe pomoce, a w innych sytuacjach chęć pomocy. To jest cholernie budujące, więc bardzo wszystkim dziękuję. Nie będę wymieniał, bo musiałem wymienić 20 osób. Super, super dziękuję. Naprawdę chcę się mieć fajnych znajomych i bardzo wszystkim dziękuję. Odpoczywam. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Teraz już poświęcam się tylko filmom związanym z postami i z dietkami.